Uff. Witam wszystkich ludziki. Nastała wiekopomna chwila. Moja Corsa kończy dzisiaj swój żywot. Yy. Pytali mnie znajomi, czy wymyśliłem jakieś specjalne pożegnanie. Otóż myślałem długo, miały być jakieś wrak ataki, jakieś takie, wiecie, efektowne chuje muje. Ale stwierdziłem, że po tylu latach udanej służby, <laughs> no bo służyła mi Corsa bardzo dobrze i bardzo dzielnie, stwierdziłem, że <clears throat> szkoda będzie ją w jakiś taki dziwny, śmieszny sposób jeszcze zabijać, że tak powiem. Dlatego stwierdziłem, że sam osobiście zaprowadzę ją w jej ostatniej podróży do, do, do no, zezomowania, nazwijmy to tak wprost. Tak więc yy, zapamiętajcie tą datę, kochani. O, ruszamy, bo tam już dostałem znak. Zapamiętajcie tę datę, kochani. Dzisiaj jest szesnastego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku. Yy, no i tak. Ten oto dzień niestety musiał nastać. Boli mnie serce, krwawi moja dusza, ponieważ tyle, no setki przejechanych kilometrów, setki wspomnień, głównie miłych. No i pierwszy samochód, tak? Nie wiedziałem, że aż tak się kiedykolwiek do czegokolwiek przywiążę. A to okazało się, że do Opla Corsa jednak się człowiek bardzo mocno przywiązał. No cóż, no spróbuję jeszcze gdzieś może tam zrobić parę fotek, może coś mi się uda nagrać na miejscu. Już po załatwieniu formalności. No nic, zobaczymy co będzie. Tak więc kochani, no ostatnia podróż mojej Kruszyny. Może jeszcze gdzieś coś w międzyczasie. Oj, strasznie się telepie obraz. Może jeszcze coś po drodze nagram. Także no, jedziemy. Hej. Nie było, to Corsa ma eskortę. To Saxo srebrny przed nami. To mój tata. Współwłaściciel auta niestety musi być ze mną. Także jedziemy na dwie fury, na bogato. Hej. I tak, zbliżamy się do <clears throat> autoryzowanego centrum, bo też nie chciałem jej oddawać na byle jaki wiejski złom. Nie zasłużyła sobie na to. Jak widzą Państwo za mną, świeci słońce, także pogoda dopisuje. No tylko mi coraz bardziej serducho wali. <laughs> Ale nic to. No bo mnie busem kurwa spycha głupek. Powolutku jedziemy. No nic, zobaczę, może coś się uda tam nagrać na miejscu. <laughs> Tata nie wie gdzie jechać. Także tak. No zdecydowałem się na ten ruch, ponieważ Corsa już jest w takim stanie, że jedynym jej plusem jest to, że odpala i jedzie. I no i hamuje, bo, bo, bo tak. Blacha jest po prostu tragiczna. Rak podłogi postępuje bardzo szybko. To też remont i naprawa tego wszystkiego no na pewno przekroczyłaby wartość tego auta, a ja aż takim koneserem klasyków nie jestem. Tak więc na jakiś czas po prostu przesiądę się na autobus. Może trochę schudnę. <laughs> To na razie tyle. Hej. Poszła! <laughs> Żegnaj, Kruszyno.
No. I po wszystkim, kochani. Nie wiem, czy mnie będzie widać, bo się zrobiło ciemno w międzyczasie. Ale całe szczęście udało się załatwić wszystko w jeden dzień. Urzędy, chuje, e, różne pierdoły. No nic, co, idę opijać. Brak Corsy. Tutaj może tu będzie ciemno. Chciałem wam jeszcze pokazać. Zaraz może uda mi się włączyć lampę. Momencik. Tak, udało mi się włączyć lampę. Jeszcze chcę wam tylko pokazać, jak puste jest moje podwórko. Bez mojej Corsiny. Nie wiem, czy będzie widać, bo już, tak jak widzicie, ciemno się zrobiło. Ale spróbuję. O! O! Stoją tylko dwie maszyny. Mojego sąsiada i mojego taty. No i cóż, i tyle. Żegnam się dzisiaj z wami, kochani. Dzięki za uwagę, że wysłuchaliście moich wypocin. I na koniec pozwolę sobie zacytować klasyka Artura G W D Z. Smutek, żal i ogromna rozpacz. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Pa!